Oglądu, można się przyjrzeć, jak przejawia się moja działalność w, tych, w tym zakresie. Ja nie chcę być tutaj, żeby teraz cokolwiek powiedzieć na temat, że chcę się wykazać przed wami. Nie. Jestem skromny nie tłumaczę. Jeżeli ktoś się nie pyta, indywidualnie tłumaczę, jeżeli nie. A takie zapytania ze strony mieszkańców Nowego Widzimia są, które chcą, żeby ponaglić pewne sprawy i nie. I teraz jeżeli dotyczy tutaj, bo zwróciliście się Państwo o to, żeby ponaglić budowę tej drogi, która była wcześniej zgłoszona i budowę ścieżki rowerowej i chodnika. Jestem po rozmowach z panem wicestarostą, który też wystosowałem, załączając takie pismo tutaj do tego pisma, które wystąpił, który informuje, że ta inwestycja przez lokalnych, ja sobie pozwolę odczytać, ale powiem na razie tak, że ta inwestycja została, była zgłaszana przeze mnie w roku 2008, jak była płacony asfalcik, była robiona kanalizacja. W tym czasie byłem tu na wysokości szkoły, na wysokości szkoły, gdzie był, tu nie widzę pana Krysia, gdzie był i mówię. Moi drodzy, żeby nie zapomniał, był wtedy w żebyście nie zapomnieli o tym, że jeżeli będzie płacony dywanik ze starostwa, starostwo będzie kładło, a były na to potężne środki, Michał Nowak jest tego świadkiem, gdzie rozmawialiśmy w zarządzie powiatu, były na to przeznaczone duże środki i ta droga, ten odcinek drogi na, wysoko, na początku i na końcu miejscowości miał być Obrzeże miały być położone nie są te Zwiąż? Nie, są te nie ja już mówię. W związku z czym w tym czasie, bo ja wnioskowałem o budowę całej drogi, od Nowego Widzimia do Dąbrowy Starej. W związku, pyta się pan sołtys i pytacie się, Szanowni Państwo, gdzie? To już nie ten temat dobie, tylko do pana Sołtysa. Dlaczego w tym czasie, jeżeli... Proszę. A któż był wtedy inwestował? w tym im czasie był inwestorem powiat. W starym widzimy był inwestorem powiat, ale sołtys dążył do tego, żeby były pewne pobocza i w pewien sposób wykonane. Panie Sołczycie, no nie czarujmy się, że zleci pan budowę kanalizacji czy budowę drogi i nie będzie pan tego nadzorował. Gdybym ja to zrobił, to by widzimy ją na działki. W kierunku na ten i na widzimy, w kierunku na nowy widzim nie byłoby zaznaczonego w projekcie i słownika żadnego zjazdu. Inwestorem by było wtedy miasto. Więc każdą inwestycję należy nadzorować, jeżeli dbając o dobre imię swoje i o dobro swojej miejscowości, należy pewne inwestycje dozorować. czyni tą funkcję. Ale nie, ja nie chcę A, który... Proszę. A w tym czasie to dobro, nie? To, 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 to. Gdzie? W Ja byłem? Nie! Będziemy w Proszę! Będziemy w Nie wiem, kto to jest! Na owej Ja myślę, że zresztą na to są dokumenty, i ja to nie chcę rozwiewać, ale tylko przytoczę informację od pana starosty. Widzę starosty. Odpowiedź na te pismo przesłane. Budowa chodnika, budowa chodnika przy drodze, z którą zwracam się ja. Budowa chodnika przy drodze powiatowej nr 3812 w miejscowości Nowy Widzim była tematem prac zarządu powiatu bolsztyńskiego w poprzednich kadencjach. Informacje o tym otrzymywała Rada Sołecka Nowego Widzimia są tysem łącznie. Problematyka i pytania byłego zarządu nie były. Problematyka i pytania byłego zarządu chodzi tu o lokalny zarząd. Nie były tematy w odpowiedzi kierowanych do starostwa powiatowego w Olsztynie. Obecnie inwestycja ta musi być poprzedzona wykonaniem dokumentacji projektowej i tutaj ta dokumentacji jeszcze przeczytam. Zarząd powiatu Wolsztyńskiego liczy na współpracę z przedstawicielami społeczności wsi, a jej, a jej prowadzenie będzie możliwe we współpracy z samorządem miasta i gminy Wolszty by móc na podstawie wspólnych uzgodnień ująć ją w projekcie budżetu i wykonawstwie. Na chwilę obecną powiat nie dysponuje środkami na realizację zadania w roku bieżącym. W pierwszej kolejności wykonywane będą inwestycje, na których powiat posiada dokumentację projektową. Pan starosta zapowiedział, że w roku 2017 będzie taki projekt na budowę chodnika na odcinku terenu zabudowanego z początkiem miejscowości, do końca będzie taki projekt wykonany, natomiast tutaj zwraca się do urzędu, do pana burmistrza, żeby wsparł o zakup materiału wykonawstwo. Taką akceptację wcześniej już rozmawiałem, dzisiaj pan burmistrz potwierdza, ta inwestycja, ta inwestycja nie może być, jak pan burmistrz powiedział, czy pan naczelnik, nie może być wykonywana przez urząd miejski. Bo Izba Obrachunkowa nam to odrzuci no i po prostu oskarże pana burmistrza o nie administracyjne podejście do tych czynności cywilnoprawnych. To jest taki temat. I ja tutaj jak jestem, bo nie ma pana Rubacha, nie wiem yy, czy, czy on jest tutaj potrzebny. Byłby, byłoby ok. Nie ma go, też jest zbędny. To są nasze sprawy. Tutaj wiejskie. Jeżeli będziecie Państwo chcieli spotkać się z radnym powiatowym, Pan sąd też może zwołać zebranie w każdej chwili do powiatu. Ja na dzień dzisiejszy mówię i tak jak Pan burmistrz, jeżeli w roku 2a zobowiązałem Pana starostę, bo to jest dla nich być albo nie być na tym stanowisku i zobowiązał się, że ten projekt wdroży. Więc trzeba polegać na piśmie i mieć jakieś tam. no pewne zaufanie do pewnych osób. Także my ze strony Pana Burmistrza tutaj oferujemy współpracę, ale projekt musi być wywołany przez zarządce tej drogi. Moi drodzy. To jest temat tutaj uzupełnieniu. Gdybyście chcieli jeszcze wiedzieć coś więcej, możecie pytać. Płynąło pismo. Mogę coś powiedzieć. Tak. Na, szansa, na nasz podnik w miejscowości. 2017 robi projekt Będzie projekt. Myślę, że do, w roku a... dwa, jeżeli projekt, tak jak pan naczelnik zakłada, że projekt to nie jest tak, od takie sobie szybko, bo to są uzgodnienia. To jest normalnie prawo o budowie. Tak panie Grzegorzu? Prawo o wszystkie uzgodnienia na levelu miało być łatwiejsze. Okazuje się, że nie tak wygląda. Procedura prawna jest rozszerzona, także to nie jest może być i pół roku w zależności jak powiat czy szybko to wdrożyć, wpisze. Także myślę, że jeżeli postaramy się o to i będziemy z Panem Burmistrzem tu ponaglać tematykę. Nie, nie, nie się ja tylko chciałem to powiedzieć, proszę Państwa, tak jak Pan Radny powiedział, o czym wspomniałem, ja nie chcemy i nie będziemy, brzydko powiem. Zrzucać całej odpowiedzialności na powiat i patrzeć, kiedy oni będą mieli realne możliwości. Chcemy i będziemy ich wspierać, ponieważ ta inwestycja, jak wiele innych, które już wspólnie zrealizowaliśmy, dotyczy naszych mieszkańców. Ja zawsze powtarzam i powtórzę to jeszcze raz dzisiaj tutaj: nie ma dwóch oddzielnych grup. Ci są z powiatu, ci są tylko z gminy. Tworzymy jedną wielką rodzinę. Powiat bolsztycki, i w ramach naszych możliwości, my Powiat przy realizacji tego zadania będziemy wspierać. Na pewno. to no jest jedna wielka rodzina, my w dalszym ciągu tutaj śpiewujemy troszeczkę takie jak dzieci sieroty, macoty, naprawdę. My jesteśmy wciąż, mamy takie, yy, tak uważamy, że czujemy się wciąż odkładani, wciąż, wciąż. W oszczędnych, w pobliskich miejscowościach, tak jak koleżanka wspomina, wszędzie są

Na... Ale tak Ale jak wspomniał pan naczelnik tutaj, no, że wszystko musimy czekać, czekać, a my czekamy ileś lat i my już się nie cierpimy. Ja, ja, dobrze, jedyną osobą dziewczyną jest metra chodnika. Starowidzim to do którego miejsca jest? Do robu, tak? Jest to do To są działki, proszę nie zapominać. O chomunarki. jest miejscowość do rogu? I ja Mam no, jak to Więc ja teraz odczytam to trzyma... dobrze. Jest, to A, może nie, nic do nie. Zgadza się. Zacznijmy z powodu problemu. gra? się. Jak nie będę, Zgadza się. Nie, będę, nie będziemy się kłócić, bo ja tak i tak nie jestem w stanie tutaj znaleźć kompromisu, żeby wyjść z tej opresji. Ale jak będzie. Ja tylko, ja tylko przeczytam państwu pismo, na które odpowiedziałem Radzie Sołeckiej. Czy to podpisał pan sołtys ale już odniosę się z poważaniem, to jest to. Napisała do mnie w imieniu rady chyba pani przewodnicząca, tak? Chodzi o inwestycje, o wszystko, co dawałem podpis na te pismo. To przecież nie ja. Nie zmijam, proszę nie przeszkadzać, nie zmijam, tylko odpowiadam na swoje tematy i na wszystko. Zarzuty pod moim kątem, że niby się ukrywałem, że chodnik jest do tego miejsca, do tego. Jak mówię wstępnie, materiały są do przejrzenia. Cały czas, od roku 2007, jak zostałem tylko radny, cały czas działam na korzyść mieszkańców. A więc teraz określić, nie będę tłumaczył to, bo ja nie chcę zadrzeźniać czegoś tematów, co było przedtem, co nie. Tylko przeczytam moją odpowiedź skierowaną na, do Rady Sołeckiej. Szanowni Państwo, działając w imieniu radnego Rady Miejskiej w Olsztynie, w odpowiedzi na Państwa pismo z dnia 12.10.2015 roku informuję, jak dzisiaj następuje jako Rady Rady Miejskiej dokonałem analizy Państwa wniosku i opisanej sytuacji dotyczącej budowy ścieżki rowerowej oraz chodnika, uznając za zasadne przeprowadzenie opisanych w Państwa w inwestycji. Dodatkowo jako lokalny społecznik dbający o lokalne środowisko życia mieszkańców, w tym społeczności nowego widzenia, chętnie przyczynię się do zwiększenia bezpieczeństwa, realizując wyżej wymienione inwestycje. Uprzejmie informuję, że przedstawiałem swoje zdanie jak i pogląd przesyłając stosowne pisma, pisma do Urzędu Miejskiego oraz starosty i Rzecz rządu powiatowego w Olsztynie w załączeniu tego mojego pisma. W zakresie powyżej poruszanych inwestycji informuję, działałem sam, bez wsparcia lokalnej władzy, gdzie były burmistrz traktował moje starania jako bezprzedmiotowe. Niech przykładem będzie mój wniosek dotyczący budowy drogi tył miejscowości, tutaj, gdzie zostałem pomówiony o podrabianie podpisów, a była to kopia listy mieszkańców popierających budowę chodnika przy drodze powiatowej. Wobec powyższego, dobra z piękno naszych wsi traktuje jako priorytet najważniejszy cel społecznych działalności. Myślę, że to starczy, nie będę tego komentował. I poszerzał tego tematu. Jak powiedziałem, nie przyjechałem to po to, żeby się usprawiedliwiać, czy czykolwiek usprawiedliwić. W związku, w związku z tym, mam pytanie: kto do pa, pana wystosował to zapytanie? Przeważnie pismo reaguje wspólnie Rada Sołecka. Nie, to przyszło z Rady Złeckiej. no Akurat nie mam tego załączonego, ale takie pismo jest u pani Danki jest takie pismo, bo moją odpowiedź ja mnie nie jest. Proszę pana. Pani Danko, ma pani takie pismo, które było kierowane do mnie? Z dziesiątego. 10... Ja bym chciał, żeby to pani odczekała. 12.10.2005 było redagowane to pismo. W 2005 roku? 12. 2015. 12.10.2015. I moja odpowiedź do tego pisma. Nie ma pani, jeżeli było zapytanie, to było zapytanie jedynie indywidualne. Jeżeli pani Danka nie ma, to w przeważnie pisma rezerwujemy wspólnie. Okej, okay, bo I, pismo było. I na pewno nie było firmowane. Takiego pisma. Od indywidualnej. Ja mam to i panu Sołtesowi dostarczy te pismo, bo takie pismo mam i nigdy bym nie odpisował i nie odpisywał i nigdy bym nie przywiózł jeszcze pani odbierała ode mnie tą kopię. Odbierałam, odbierałam wszystkie rzeczy. Tak. I to te pismo też było tam załączone. Chyba, że dałem tylko odpowiedź, a na pismo odpowiadałem. Bezzasadnie, bezpodstawnie nie będę redagował żadnych pism, bo nie będę się wprowadzał cokolwiek. Szanowni Państwo, idźmy dalej. Odnośnie tej drogi wiemy, tak jak powiedział Pan Naczelnik, że w 2000, jeżeli finanse pomogą, a będziemy tego pilnować, w 2016 taki projekt na budowę tej drogi zostanie, zostanie wdrożony. Rozpoczęte, tak jak pan czegoś mówi. Z tym nie ma tematu. Będzie projekt, będzie budowa drogi i tego się doczekacie. No. Idziemy dalej. Które drogi? Tu w miejscowości? naszej... Tak, z tyłu. Mówimy o tej drodze, bo jest to inwestycja stricto nasza gminna, droga gminna, więc tu nie ma problemu, żeby rozpocząć tą procedurę. Szanowni Państwo, anonim, który wpłynął do prezydium Rady Miejskiej w Olsztynie. Państwo radni piszą do trzech członków prezydium. Dobrze. Państwo radni, jako mieszkańcy kierujemy do Państwa dokumenty, w jesteśmy posiadani. Z wiadomych względów, że nie możemy sami skierować sprawy do odpowiednich służb, bo obawiamy się zemsty ze strony Lecha, Pana Lecha Dalekiego. W załączeniu przysyłamy pisma, które stanowią o oszustwach naszego radnego, znaczy mojej osoby. Pismo zatytułowane do Starosty Wolsztyńskiego Ryszarda Kupa, Kurpa jest pismem prawdziwym wraz z podpisami mieszkańców Nowego Widzimia napisane przez sołtysa naszej wsi. Drugie pismo napisane przez radnego, radnego dalekiego jest do poprzedniego burmistrza Andrzeja Rogodzińskiego i ono jest napisane w imieniu radnego dalekiego, gdzie w haniebny sposób wykorzystano nasze podpisy. Nigdy się z tym nie zgadzaliśmy. Chodzi o inwestycje. Prosimy, aby... Nie, pan... nie chodzi tu o inwestycje. A o co chodzi? Pewnie chodzi o tą zmianę podpisów, ale nie proszę czytać dalej. A no widzicie, pan sołtys wszystko wie. Prosimy, aby to... państwo zajęli się Samo sprawą... Sam Nie, tu, tu, o to chodziło. Dobrze sformułowałem. Prosimy, aby państwo zajęli się sprawą, bo jak zastępca przewodniczącego rady może robić takie rzeczy, za co grozi sprawa do prokuratora. Ja chciałem powiedzieć, 30, tak. 32 lata przepracowałem w policji, zajmowałem się sprawami, dochodzeniami i chcę panu powiedzieć, panu sołtysowi na przyszłość, że anonimów ani prokuratura, ani urzędy nie przyjmują. Z czystej życzliwości, panie sołtysie, z czystej życzliwości to tylko panu mówię. Natomiast Rada Miejska również dobrze mogłaby ten anonim, Wrzucić w niszczarnę. Nie poczyniliśmy z tego. Z tego wiadomego względu, że występuje moje nazwisko, moje imię i ja chcę tą sprawę wyjaśnić. Więc do czego zmierzam, drodzy Państwo? W roku 2014 pisałem pismo i do starostwa, i do pana byłego burmistrza, pana Andrzeja Rogozińskiego, o budowę tej drogi. I. O budowę kodnika, który miał przebiegać do Waszej miejscowości. Wtedy Pan Sontys dołączył mi tą listę, tą listę, o którą właśnie się spieramy. Tą listę mi dołączył. Ja napisałem, załączyłem pismo tej listy, załączyłem moje pismo przewodnie, które udało mi się znaleźć w archiwum, które prosi pana byłego starostę o to, żeby tą inwestycję poparł przy takiej liczbie podpisów akceptacji mieszkańców. Jest przyjęcie przez starostwo na kseropoki, więc ja tą listę wręczałem panu starożkę, a pan sołtys wręczał swoje pismo też tej listy. Tylko pan sołtys nie wiem, czy nie ma przekazane tego, ma przekazane tylko pismo czołowe, przewodnie. I takimi samymi listami dysponowaliśmy, drodzy Państwo. Proszę sobie zobaczyć. To są te pisma. Moje jest oryginalne, jakie otrzymałem od Pana Sołtysa, a te Pan Sołtys dołączył do kserokopii, wysyłając do Pana Starosty. Te pismo, które pisałem załączając tą listę, ale jest w posiadaniu Pani Przewodnicząca, jest też potwierdzone, że zostało przyjęte i przekazane przeze mnie. W tym samym czasie Czas okres krótki do na inwestycje, to był marzec, więc pytałem się, tutaj nie będę wskazywał na niektórych mieszkańców, pytałem się, czy jest potrzeba, ażeby ponownie zbierać podpisy, że czas okres... Na, na, dlaczego, na, dlaczego? Ja mam pytanie, a dlaczego się pan pa, tak palił? Bo to był okres przedwyborczy, prawda? Oj, posłowie, panie sołtysie, dam nie, panu nie, na odpowiedź, panie, dam panu czas na odpowiedź. Dokładnie i tutaj przyjeżdżamy... Czy podpisy jeszcze raz albo skonsultować to z moją osobą? Podpalibyśmy się... Ciko. Ale najpierw ja skończę, najpierw ja skończę, później pan będzie odczas czas na tłumaczenia. Bądźmy kulturalni i tego, nie ma wchodzenia we słowo. I teraz idźmy dalej moi drodzy. Przekazuję stąd tego pisma. Rozmawiałem właśnie z panem Sołtysem o tym, że będę pisał, bo pan Sołtys też te pismo dostał ode mnie. I rozmawialiśmy, czy mogę się podpierać tym pismem. Ale tym pismem to było słuch... tym pismem, tak, ale nie, pod, o podpisach nie było mowy. Tym pismem przekazuję Jeżeli Dobra, idźmy tak, dalej. Dobrze, po prostu swoje podpisy zbiera, tak? Dobrze. A nie ma, Ale dobrze, nie ma ich to ja po trupach, żeby nie, tym nie, samym nie. pismem, tymi samymi podpisami występować w dwóch nie. różnych sprawach. Nie. Zmieniając to, tylko na sprawa, sprawa dotyczy inwestycji wiejskich, społecznych. I jest niezwłoczna do realizacji. W inwestycji dotyczy ta Jakich dwóch różnych? Ja mówię, a nie, to nie będziemy robić przepychanych. Tą samą listę zmieniając na główę, bo myślałem, konsultując wcześniej z, z niektórymi mieszkańcami tej miejscowości, którzy powiedzieli po co zbierać, jak na, na pewno. Ale jakoś ze mną pan tego nie konsultował. wtedy Spokojnie, jeżeli będzie no trzeba... jest osobom, jedną osobą. Nie, jest. Absolutnie, jest jedną osobą, bo nawet ponaglałem, dlaczego nie są Suprysiu, nawet te podpisy pod no, to nie ja czekałem, no. bo Ja oui, przegwałem, ale dobrze, pomniejszając to wcieramy w A nie, nie załatwiamy sprawy. Więc jeżeli to ja sobie pozwolę skrócić to moje tutaj tłumaczenie. Teraz Państwo widzicie, nie było żadnej... jaka gra wyborcza w miesiącu marcu 2014. marzec, 14 rok, bo pismo było wpisane. Panie Sołtycie, pan nawet nie wie, gdzie pan jesteś, to pan jakie dokumenty ma. Dokładnie. Pisma są. Mogę zapytać, czy te podpisy, ta lista nie poszła na tą drogę, to tam idzie to pana stronga pracy? Bo tak to u nas było mówione. Ale panie, że pan zebrał nasze podpisy. Panie.

Czy jesteście, jak mogę pisać, gdzie wyraźnie to pisze, lista mieszkańców Nowego Widzimia, popierających budowę drogi miejscowości Nowy Widzim. Jak ja taką listę, gdzie tytułowa i jest pieczątka przybita z gminy. Jak ja taką ja listę. To jest Proszę? Biura przyjęć w gminie. Kogo jeszcze?